Dobry wieczór, witam Was w pierwszym odcinku NaPoboczu w 2025 roku. Życzę Wam wszystkiego co najlepsze, a przed nami naprawdę wiele różnych filmów, które będą się pojawiać w ciągu najbliższych 12 miesięcy. A co w dzisiejszym odcinku NaPoboczu? BMW serii 3 tuż za rogiem. Możecie kupić jedną z najsłynniejszych Corvette w historii. Nadchodzi Volkswagen T-Roc. Gordon Murray pracuje nad najbardziej purystycznym samochodem do tej pory. Nie żyje Osamu Suzuki. Polska straciła szansę z MG. Koniec Fiata Tipo. A to wszystko w najnowszym odcinku NaPoboczu. No to zaczynamy. A na sam początek samochód, o którym wspominałem w ostatnim odcinku CarFlix z najbardziej wyczekiwanymi premierami 2025 roku. Jeżeli jeszcze tego materiału nie widzieliście, to zachęcam Was do obejrzenia. Powyżej macie odnośnik, a w niedzielę druga część tego filmu, w którym zajmiemy się resztą nowości nadchodzących w kalendarzu motoryzacyjnym w 2025 roku. A ten samochód, o którym chciałem powiedzieć i o którym już wspominałem, to BMW serii 3. Co tydzień dowiadujemy się czegoś nowego na temat nadchodzącej bardzo ważnej premiery Bawarczyków. Konkurencyjny Mercedes-Benz klasy C otrzyma lifting pod koniec bieżącego roku lub już w 2026. Z kolei Bawarczycy pieczołowicie pracują nad nową generacją serii 3, która ma cechować się całkowicie nową stylistyką i to, co widzicie na ekranach, jest w tym wypadku bardzo prawdopodobne, ale możliwości jest wiele. Faktem jest jednak, że auto będzie cechować się nowym językiem stylistycznym zgodnym z koncepcyjnym BMW Neue Klasse. Nowy sedan może cechować się profilem bocznym podobnym do nowego BMW serii 5, ale mocno wyróżniać się będzie względem niego z przodu oraz z tyłu. BMW ma zamiar nadal w przypadku spalinowej trójki wykorzystywać w gamie 2-litrowe czterocylindrowe i 3-litrowe sześciocylindrowe rzędowe silniki benzynowe z turbodładowaniem i układem miękkiej hybrydy dla większej efektywności. Będą także modele hybrydowe plug-in, a nawet być może silniki diesla na niektórych europejskich rynkach. Dobra wiadomość jest taka, że BMW nie podąża ścieżką Mercedesa AMG, a gdy C63 cechuje się do napędu dwulitrowym czterocylindrowym silnikiem ze wspomaganiem elektrycznym, modele M340 lub M350 otrzymają pod maską sześciocylindrowe jednostki napędowe. Z kolei nowe BMW M3 z pewnością zachowa charakterystyczną 3-litrową konstrukcję z podwójnym turbodładowaniem z delikatnym dodatkiem elektrycznym w postaci układu Mild Hybrid. Dzięki temu silnik będzie cechować się większą wydajnością, ale nie będzie podążał śladem nowego BMW M5, do którego testu zresztą też Was odsyłam. Jeśli będę miał więcej informacji, to z chęcią będę Was informować, a my przechodzimy do kolejnego newsa. A przechodzimy do nie lada ciekawostki, jaką jest Corvetta SS Zory Arkus Duntov z 1957 roku, uznawana chyba za najciekawszą korwetę w historii motoryzacji. Jest to jedna z najsłynniejszych korwet, jaka kiedykolwiek pojawiła się na torze. To kawałek historii wyścigów wypełniony innowacjami. Dokładniej Chevrolet Corvette SS Project XP64 z 1957 roku to dzieło Zory Arkus Duntov i jego wartość szacuje się teraz na 5 do 7 milionów dolarów.
Arkus Duntov otrzymał zadanie zbudowania nowego samochodu wyścigowego Chevroleta od podstaw. Początkowo General Motors bawiło się pomysłem wciśnięcia silnika Chevroleta do Jaguara E-Type, ale Arkus Duntov miał szersze plany. Postanowił samodzielnie zbudować samochód wyścigowy, który rozpoczął swoją historię w Chevrolet Engineering Center. Samochód zbudowany dookoła ramy przestrzennej, wykonany z rur chromowo-molibdenowych, nadwozie wykonano natomiast z magnezu i miało być jak najbardziej opływowe. Do napędu służył tu silnik V8 wyposażony w wysokowydajny wałek rozrządu, aluminiowe głowice cylindrów i wtrysk paliwa. Generował około 300 koni mechanicznych i był połączony z czterobiegową przekładnią manualną. Masa własna tego modelu to 839 kg na sucho. Samochód zadebiutował w wyścigu 12 Hours of Sebring w 1957 roku i natychmiastowo okazał się piekielnie szybki, ale niestety miał problemy z niezawodnością w trakcie rywalizacji, a magnezowe nadwozie sprawiało, że kabina robiła się błyskawicznie gorąca. Piękny kawałek motoryzacji, po który można sięgnąć, jeśli tylko macie na początku roku do wydania bagatela 7 milionów dolarów. Wielkimi krokami w 2025 roku nadchodzi kolejna generacja świetnie przyjętego i naprawdę bardzo mocno, bardzo dobrze sprzedającego się Volkswagena T-Roca. Zdaniem dealerów jest to auto niebywale dobrze sprzedające się i w zasadzie każda ilość T-Roców trafia do nabywców. Druga generacja T-Roca została już przyłapana podczas jazd testowych, a samochody oczywiście naturalnie pokryte są grubym kamuflażem. Nowa generacja jest bardzo potrzebna, ponieważ na zatłoczonym rynku często utrzymać konkurencyjność. Co ciekawe, Volkswagen T-Roc ma mocną pozycję, gdyż w okresie od stycznia do listopada 2024 roku był czwartym najlepiej sprzedającym się samochodem w Europie. Oczywiście nowa generacja nie będzie cechować się znacznie innymi wymiarami, nadal plasować się będzie w gamie powyżej T-Crossa oraz poniżej Tiguana, a konkurentami samochodu będzie Hyundai Kona oraz Toyota CHR. Sądząc po proporcjach bryły, Volkswagen stawia tu na ewolucję, a nie rewolucję. Sylwetka wydaje się znajoma. Z doniesień wynika, że nowy model skorzysta z rozwiązań technologicznych zaproponowanych przy okazji liftingu Volkswagena Golfa, do którego testu też Was odsyłam w odnośniku powyżej. Ciekawym jest, jakich układów napędowych użyje Volkswagen. Możliwe, że finalnie zostanie tu zaproponowana hybrydowa wersja plug-in wraz z innymi łagodnymi hybrydami. Nowy T-Roc R powinien dzielić układ napędowy z Volkswagenem Golfem R. We wnętrzu z pewnością pojawi się duży ekran dotykowy w centralnym punkcie deski rozdzielczej oraz dodatkowy ekran za kierownicą. Jak Wam się podoba T-Roc pokazany na wizualizacjach? A Gordon Murray, znany już z naprawdę purystycznych, wspaniałych kąsków nowoczesnej motoryzacji, pracuje nad kolejnym super samochodem, który będzie jeszcze bardziej purystyczny niż te ostatnio wyprodukowane, a mianowicie będzie występował tylko i wyłącznie z sześciobiegową skrzynią manualną. To już trzecia wersja tego modelu obok Coupe oraz Spidera. Zapowiadany T33S ma być nieco bardziej zorientowany na tor, ale wciąż będzie można nim jeździć po drogach publicznych. Otrzyma konstrukcję monokokową wykonaną z karbonu i aluminium. Do napędu pozostanie ten sam wolnosący silnik 3,9 litra V12 firmy Cosworth, będący pochodną V12 z modelu T50. W standardowej wersji silnik ten osiąga 609 koni i 451 Nm, ale możliwe, że wartości zostaną nieznacznie powiększone w przypadku T33S. Ta odmiana ma oferować większą siłę docisku i znacznie sztywniejsze zawieszenie. Nie otrzyma radykalnego zestawu aerodynamiki, a ta w tym samochodzie będzie obejmować nowy przedni splitter, boczne progi i być może stałe tylne skrzydło. Najważniejsza informacja: nowy T33S będzie występować wyłącznie z sześciobiegową manualną przekładnią. Piękny przykład motoryzacji. No a teraz smutna informacja, otóż nie żyje Osamu Suzuki, czyli człowiek, który w koncernie Suzuki przeżył aż 50 lat. Pracował 50 lat. Osamu Suzuki pełnił rolę prezesa Suzuki Motor Corporation od 1978 roku, a funkcję tę przekazał swojemu synowi dopiero w 2015 roku. Zmarł 25 grudnia, a przyczyną jego śmierci był chłoniak. Miał 94 lata i przez większość swojego życia pracował w marce Suzuki. To właśnie on sprawił, że marka ta stała się jedną z najbardziej rozpoznawalnych na świecie. Osamu Suzuki odpowiedzialny jest za wskrzeszenie rynku mini samochodów Kei-carów w Japonii, czy wprowadził także do sprzedaży Suzuki Alto. Polska miała szansę podpisać umowę z MG i produkować te samochody na terenie naszego pięknego kraju, ale niestety szansę straciła. Otóż SAIC Motor miał zamiar ulokować w Europie swoją pierwszą fabrykę poza Azją, a mianowicie lokalizacją tej fabryki miała być Polska. Wygląda jednak na to, że straciliśmy ten deal, a chiński koncern podpisał umowę o współpracy z egipską Mansor Group. Plan zakłada, że zostanie zainwestowane w Egipcie 135 milionów dolarów w budowę nowego zakładu produkcyjnego, gdzie będą powstawać samochody marki. Początkowo właśnie stamtąd przyjeżdżać będzie sedan MG5, ale później mają być tam wprowadzane SUV-y oraz reszta modeli. Jak już wiecie, projekt Izery upadł, a zastąpić go miało utworzenie w Polsce klastra elektromobilności. W skrócie, sukces zostałby odtrąbiony w momencie sprowadzenia do Polski inwestora zagranicznego, który swoje samochody chciałby u nas budować. Niestety, tym razem się to nie udało. Może następnym razem trafi się okazja na utworzenie wielu miejsc pracy. I ostatnia wiadomość, przy tym wydaje mi się, że też niestety niezbyt dobra. Otóż naprawdę świetnie sprzedający się Fiat Tipo znika z rynku, znika z oferty. Model ten sprzedawany był od 2016 roku i cieszył się ogromnym zainteresowaniem, a to głównie z uwagi na jego niską cenę oraz niebywałą praktyczność. Niestety, wraz z końcem 2023 roku zniknął z polskiego cennika. Zakończenie kariery tego samochodu jest natomiast ściśle powiązane z dyrektywą CAFE, zakładającą wprowadzenie kar za przekroczenie normy emisji CO2. Dyrektywa weszła w życie z dniem 1 stycznia, czyli dzisiaj, a nowe średnie normy emisji wynoszą 93,6 grama na kilometr. Za każdy przekroczony gram producenci muszą płacić 90 euro i mnożyć to przez ilość sprzedanych samochodów. W ten właśnie sposób podraża się produkty, a sposobem na uniknięcie ogromnych kar jest rozwijanie technologii budowy silników, zwalnianie pracowników lub usuwanie modeli z oferty.
W drugiej połowie 2024 roku w ofercie Fiata były egzemplarze Tipo z dużymi rabatami, obniżającymi jego cenę nawet o 20 tysięcy złotych. W tym momencie samochody są jeszcze na placach, zatem może to sposób na wyhaczenie dobrej oferty. Czy Tipo pojawi się jeszcze w ofercie Fiata? Podobno tak i podobno będzie to crossover, który zadebiutuje w 2026 roku. W 2025 natomiast czeka nas wprowadzenie do sprzedaży Fiata Grande Panda. Odnoszę wrażenie, że oferta Fiata znów jest zbyt okrojona i nieprzystająca do oczekiwań klientów. Zresztą powiedzcie, co o tym sądzicie. A już teraz serdecznie dziękuję Wam za Waszą obecność w pierwszym odcinku 2025 roku. W piątek widzimy się w kolejnym odcinku NaPoboczu, w niedzielę w nowym odcinku CarFlix, w którym znów opowiem Wam o wyczekiwanych nadchodzących premierach 2025 roku. Tych samochodów trochę jeszcze zostało. Zachęcam Was do obejrzenia poprzedniego odcinka CarFlix z premierami. No i co? W tym momencie życzę Wam wspaniałego tygodnia. Na razie.